Część pierwsza, rozdział drugi. Obróciłem się na dźwięk otwieranego okna i ujrzałem wpadające się, wpatrujące się we mnie niebieskie oczy Margot. Z początku widziałem wyłącznie jej oczy, jednak kiedy mój wzrok przywykł do ciemności, zauważyłem, że Margot ma twarz pomalowaną czarną farbą, a na głowie czarny kaptur. Uprawiasz cyberseks? Czatuję z Benem Sterlingiem. To nie jest odpowiedź na moje pytanie z boku. Roześmiawszy się z zakłopotaniem, podszedłem do okna i uklęknąłem. Moja twarz znajdowała się teraz kilkanaście centymetrów od jej twarzy. Nie miałem pojęcia, dlaczego Margot tu była, pod moim oknem, w moim stroju. Czemu zawdzięczam tę przyjemność? Zapytałem. Margot i ja nadal byliśmy w koleżeńskich stosunkach, jak sądzę. Jednak nie była to komitywa w rodzaju spotkajmy się w środku nocy w towarzystwie pomalowanych z twarzami pomalowanymi czarną farbą. Do tego typu akcji z pewnością miała przyjaciół. Ja zaś nie należałem do ich grona. Potrzebny mi twój samochód, wyjaśniła. Nie mam samochodu, wyznałem, poruszając tym samym dość drażliwą dla niej kwestię. No to potrzebny mi samochód twojej mamy. Masz własny samochód, zauważyłem. Margot wydała policzki i westchnęła. Zgadza się, ale problem w tym, że rodzice zabrali kluczyki do mojego samochodu i zamknęli je w, w sejfie, który włożyli pod swoje łóżko, a w ich pokoju śpi Myrna Mantweasel. To był pies Margot. A Myrna Mantweasel dostaje cholernego świra, kiedy tylko znajduje się w jej polu widzenia. Jasne, że mógł, mogłabym się wśliznąć do środka, wykraść, wykraść ten sejf, rozbić go, zabrać kluczyki i odjechać. Ale prawda jest taka, że zwyczajnie szkoda zachodu, bo Myrna Mantweasel zacznie szczekać jak opętana, jeśli choćby lekko uchylę drzwi. Więc, jak już mówiłam, potrzebny mi samochód. No i ty musisz prowadzić, bo mam jedenaście spraw do załatwienia dzisiejszej nocy, a co najmniej pięć z nich wymaga kierowcy w pełnej gotowości do ucieczki. Kiedy przestawałem skupiać wzrok, Margot stawała się samymi oczami, unoszącymi się w eterze. Ale kiedy ponownie koncentrowałem na niej spojrzenie, mogłem rozróżnić kontur twarzy i jeszcze mokrą farbę na skórze.
Kości policzkowe Margo tworzyły wraz z brodą trójkątny kształt, a czarne jak smoła wargi układały się w ledwo zauważalny uśmiech. Jakieś przestępstwa? Zapytałem. Hmm, westchnęła. Przypomnij mi, czy włamanie z wtargnięciem to przestępstwo? Nie, odpowiedziałem stanowczo. Nie, to nie jest przestępstwo. Pomożesz mi? Nie, nie pomogę ci. Nie możesz zwerbować którejś ze swoich służek, żeby cię woziły? Lucy i... lub Becca zawsze były na każde istnienie. Ściśle rzecz biorąc, one są częścią problemu, powiedziała Margo. Co to za problem? Jest jedenaście problemów, odparła nieco zniecierpliwiona. Jednym przestępstw. Żadnych przestępstw, zaznaczyłem. Przysięgam na Boga, że nikt nie będzie ci kazał popełniać przestępstwa. W tym momencie zapaliły się wszystkie światła wokoło domu Margo. Jednym błysk- błyskawicznym ruchem wykonała salto przez moje okno i przetoczyła się pod moje łóżko. Kilka sekund później na ganku stanął jej ojciec. Margo! Krzyknął. Widziałem cię! Spod mojego łóżka dobiegło, dobiegło mnie stłumione Chryste. Margo wyskoczyła spod łóżka. Wyprostowała się, podeszła do okna i odkrzyknęła. Wyluzuj, tato, to tylko usiłuję pogadać trochę z Quentinem. Zawsze mi powtarzasz, jak wspaniały mógłby mieć na mnie wpływ i w ogóle. Więc tylko ucinasz sobie pogawędkę z Quentinem? Tak. To dlaczego masz twarz pomalowaną na czarno? Margo zawahała się tylko przez moment. Tato, odpowiedź na to pytanie wymagałoby wielo, wielogodzinnego opisu wcześniejszych wydarzeń, a wiem, że jesteś prawdopodobnie bardzo zmęczony, więc może wróć do, do domu, zagrzmiał. W tej chwili. Margo chwyciła mnie z kosz- za koszulę, szepcąc mi, mi do ucha. Za minutę będę z powrotem, a potem wyszła przez okno. Gdy tylko wyszła, zabrałem z biurka kluczyki do samochodu. Kluczyki, kluczyki są moje, samochód pechowo nie. Na szesnaste urodziny rodzice wręczyli mi bardzo mały prezent. A ja wiedziałem już w chwili, kiedy mi go dawali, że to kluczyki do samochodu. I niemal się posikałem, bo stale mi powtarzali, że nie stać ich na sprezentowanie mi samochodu. Jednak kiedy wręczyli mi to maleń, maleńkie, zawinięte w ozdobne papier pudełko, zrozumiałem, że przez cały ten czas mnie zwodzili i że jednak dostanę samochód. Rozerwałem papier i otworzyłem pudełko. Rzeczywiście znajdowały się w nim kluczyki.
Przy bliższym oględzie okazało się jednak, że znajdowały się w nim kluczyki do Chryslera. Kluczyki do minivana Chryslera. Do tego samego minivana Chryslera, którego właścicielem była moja matka. Mój prezent to kluczyki do twojego samochodu? Zapytałem mamę. Tom, zwróciła się do taty. Mówiłam ci, że będzie sobie robił nadzieję. O, nie rzucaj winy na, na mnie, bronił się tata. Ty po prostu sublimujesz swoją frustrację z powodu moich zarobków. Czy to błyskawiczna analiza nie jest aby odrębne, odrobinie pasywna, agresywna? Zripostowałem mamę. Czy retoryczne oskarżenie o pasywną agresję nie są w swej naturze pasywno-agresywne? Odparował tata i kontynuowali tę wymianę zdań jeszcze przez dobrą chwilę. Krótko mówiąc, sytuacja przedstawia, przedstawiała się następująco. Miałem dostęp do tego cudu na kółkach, jakim jest najnowszy model minivana Chryslera, wyjąwszy czas, w którym jeździła nim mama. A ponieważ jeździła nim codziennie do pracy, mogłem korzystać z samochodu wyłącznie w weekendy. No, w weekendy i w środku głuchej nocy. Powrót do mojego okna zajął Margot tylko trochę dłużej niż obiec- obiecana minuta. A mimo to pod jej nieobecność zdążyłem znowu się zawahać. Jutro jest szkoła, przypomniałem jej. Tak, wiem, odparła Margot. Jutro jest szkoła i pojutrze też. A rozmyślenie nad tym zbyt długo może doprowadzić dziewczynę do szału. Więc zgoda, jest środek tygodnia. Właśnie dlatego musimy już iść, żeby do rana wrócić. No nie wiem, Ku, powiedziała. Ku, kochanie, od jak dawna jesteśmy bliskimi przyjaciółmi? Nie jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy sąsiadami. Chryste, Ku, czy nie jestem dla ciebie miła? Czy nie nakazuję czeredzie moich pachołków, żeby dobrze cię traktowali w szkole? Hmm. Odmruknąłem z powątpieniem, choć szczerze mówiąc zawsze podejrzewałem, że to właśnie Margot powstrzymywała Chucka Persona i jego pod... podobnych przed zmęceniem się nad nami.
Zamrugała. Nawet powieki pomalowała sobie na czarno. Ku, ponagliła. Musimy iść. Więc poszedłem. Wyśliznąłem się oknem i pochylonymi głowami pobiegliśmy wzdłuż ściany mojego domu, aż dopadliśmy drzwi minivana. Margo szepnęła, żebym nie zamykał drzwi. Za dużo hałasu. Więc przy otwartych drzwiach wrzuciłem luz i odepchnąłem się stopą od betonu, pozwalając, by minivan wytoczył się z podjazdu. Powoli przetoczyliśmy się obok kilku domów, zanim włączyłem silnik i światła. Zatrzasnęliśmy drzwi i ruszyliśmy w niekończące się serpentyny ulic Jefferson Park, którego domy wciąż wyglądały na nowe i plastikowe. Niczym wioska z klocków zamieszkana przez dziesiątki tysięcy prawdziwych ludzi. Margo zaczęła mówić. Najgorsze jest to, że tak naprawdę wcale im nie zależy. Im się po prostu wydaje, że moje wybryki stawiają ich w złym świetle. Nawet teraz. Wiesz, co mi powiedział? Powiedział, nie obchodzi mnie, jeśli schrzanisz swoje życie, ale nie ośmieszaj nas przed Jacobsami. To nasi przyjaciele. Żałosne. Nawet nie masz pojęcia, jak utrudnili mi wydostanie się z tego cholernego domu. Kojarzysz, jak ci w filmach o ucieczce z więzienia wkładają zwinięte ubrania pod koc, żeby wyglądało jak, że ktoś tam leży? Skinąłem głową. No, a moja mama umieściła w moim pokoju przeklęte elektryczne, elektryczną nianię, żeby przez całą noc mogła słyszeć, jak oddycham podczas snu. Musiałam więc zapłacić Rufi pięć dolców, żeby spała w moim pokoju, a zwinięte ubrania włożyłam do łóżka w jej pokoju. Rufi to młodsza siostra Margo. Teraz to pieprzone Mission Impossible. Kiedyś mogłam się wymykać jak normalna amerykańska dziewczyna. Zwyczajnie wyjść przez okno i zeskoczyć z dachu. Ale Boże, teraz to jak życie w faszystowskiej dyktaturze. Zamierzasz powiedzieć mi, dokąd jedziemy? Dobra, najpierw jedziemy do Publix. I z powodów, które wyjaśnię później, chcę, żebyś zrobił dla mnie małe zakupy, a potem do Walmartu. Czyli co, wybieramy się na wielką objazdówę wypra- objazdową wyprawę po wszystkich placówkach handlowych środkowej Florydy? Zapytałem. Dziś w nocy, kochanie, będziemy naprawiać wiele złego, a także popsujemy trochę dobrego. Ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Pokorni posiądą trochę ziemi. Jednak zanim radykalnie zmienimy oblicze świata, musimy pójść na zakupy.
Wkrótce zajechałem pod Publix i zaparkowałem na niemal całkowicie pustym parkingu. Słuchaj, rzuciła, ile masz przy sobie pieniędzy? Zero dolarów i zero centów, odparłem. Wyłączywszy zapłon, obróciłem się w jej stronę. Margo wcisnęła rękę do kieszeni obcisłych, ciemnych dżinsów i wyciągnęła kilka studolarowych banknotów. Na szczęście dobry Bóg nam pobłogosławił, oznajmiła. Co to u diabła? Pieniądze na bat micwę. Psia mać. Rodzice nie dali mi dostępu do konta, ale znam ich hasło, bo do wszystkiego używają Myrna Mount trzy As trzy L. To sobie wypłaciłam. Usiłowałem nie dać po sobie poznać ogarniającego mnie podziwu, lecz ona dostrzegła, jak na nią patrzę, uśmiechnęła się do mnie znacząco. Krótko mówiąc, dodała, to będzie najlepsza noc w twoim życiu.